Co nie, Sandra?
Co?
Co nam się wczoraj wpierdolił? Jakiś łabądź jebany.
Co?
No wtedy co? Się wpierdolił nieładnie na autostradzie, potem zjechał do połowy i znowu się wpierdolił i przyhamował.
No to nie wczoraj, ale no tak było.
No wczoraj to było.
Jak wczoraj?
No to było wczoraj, kochanie.
Kiedy niby?
Jak jechaliśmy do Katowic.
No serio?
No.
Ale ja nie spałam.
Co ty mówisz?
No przecież nie o co ci chodzi? Nie wiem, dobra.
Dobra, no ćpana jesteś.
<laughs> Nie jestem.
Co brałaś?
No nic, herbaty piję.
Kurwa, z THC?
<laughs> Nie, ale to zabawnie zabrzmiało teraz sobie tak właśnie wyobraziłam.
Co ty mówisz w ogóle?
No nie, no bo to nie było... Chodzi ci o tego dużego z koparką na plecach? Czy o którego?
Nie, chodzi mi o tego, jak jechaliśmy wczoraj do mojej cioci.
No i co? Kiedy to było niby?
No, jak jechaliśmy do mojej cioci.
Ale w którym momencie?
Ty naćpana jesteś.
Nie jestem, no nie mamy żadnych narkotyków w domu, tylko CBD.
Co ona mówi? O jakich narkotykach ty mówisz?
A czym miałam się naćpać, jak nie narkotykami?
Dobra, ty nagrzana jesteś. Co piłaś?
Nie, nie. No nic.
Jaką herbatkę piłaś?
Miętę z cytrusami, bardzo dobra.
Z klefedronem, tak?
Nie. Nie jestem porobiona.
No ty chyba śpisz, a nie, bo tak przyszłaś, jakbyś spała, z tobą się tak ten.
No bo trochę spałam, no.
A.
Trochę spałam.
No ten ziomek, no nawet przecież krzyczałaś, że jest głupi.
A ten! Faktycznie! No, co mi powiedziałeś, że mam ci nie krzyczeć w aucie, no. To już pamiętam.
No, bo się nie krzyczy. To otwiera się okno i się faka pokazuje.
No, tak zrobił. Bez kitu, zapomniałam o tej akcji.
No.
Ale cham, no, straszny był.
No. Ale jechał jakimś gówno samochodem, to można mu wybaczyć.
Ale no kurde, no byliśmy, no idiota, straszny, no, naprawdę.
No.
<laughs> To już mi się przypomniało.
A potem jakiś niemiaszek był, jechał BMW 850i i sobie jechaliśmy wspólnie 250.
No, nie miała się był fajny.
Tam próbował się ze mną ścigać, kurwa, ale ogólnie gdyby ta trójka nie miała kagańca na 255, to bym totalnego stąpa mu zajebał na tej autostradzie. Ale no, fajnie się z nim jechało. Ja tam lubię jak. Dobra, Zyniu, kurwa, chcesz życie stracić?
To nie Zyniu, Zyniu tam się bawi zakrętką.
Dobra, no to twój kot chce życie stracić. Ja mam otwarty komputer, a on łapą po wentylatorze, kurwa.
Nie, to poczekaj, to może... To mój kot faktycznie, Leosiu.
Dobra, daj mi go, ja muszę z nim porozmawiać.
Leosiu. A może ja wie... O, widzisz, a twój kot... Ała, no warkocze. Twój kot robi rozpierdziel.
Leosiu, jak ci życie niemiłe, to powiedz. Jak ci życie niemiłe, to powiedz, ale nie wsadzaj łapy do wentylatora od karty graficznej, tak?
On cię nie lubi, zostaw go.
Lubi mnie, śpi ze mną.
Nie, no, no wiem, z nami w sumie.
O, Wiesiu przyszedł.
Nie lubi chyba opierdolu. A Wiesiu, wiesz co tu robił przez 4 godziny?
Czemu masz komputer otwarty? No.
Wiesz co robił?
Co? Co?
Siedział tutaj i na mnie patrzył. Tu siedział.
No bo jedzenie miałeś. No, patrz, podchodzi do tego komputera, no.
Kto?
Leoś, brzydki potem będziesz, no jeszcze coś ci zrobi ten komputer, zostaw.
Nie, to mu amputuje kurwa rękę jak coś.
Nie możesz tak robić, bo ja ci będę akceptować bez ręki, ale nie możesz tak robić, okej? Patrz, no twojego zaraz wyjdzie z domu.
Dobra, chodź Sandra.
<laughs> Weź, kurwa, zaraz ci
<laughs> No co? Masz do zbicia trochę.
No, do zbicia. To będę bić.
Wyłączę kamerkę i zbijasz, tak?
To będę bić.
Dobra, chodź Sandra, zbijesz trochę.
Oj!
Chodź, zbijesz trochę. Ała, co?
I zbiłam.
Czemu mnie bijesz? No. Bo to jest skurwiel leosiowy tak zwany.
Nieprawda, zobaczcie, no. Czy te oczy mogą kłamać? Zobaczcie, jak jest piękny. Boże, jak ty jesteś piękny.
Jest gównikiem.
Nie jest gównikiem.
O, przyszedł do mnie. Chodź.
Sam jesteś gównikiem. Dobra, Wiesiu też potrzebuje atencji, tylko Wiesiu ma chore oczko. O, widzicie?
Ma chore oczko, zapłakana cała jest.
Ojej, uważaj. Nie no, łzawi jej, ale coś jej się wydarzyło. Jutro dopiero... No patrz, on wchodzi do komputera, no nie! Ja go zabieram stąd. Chcesz mi kota zabić, taki właśnie jesteś.